W tym filmie zobaczycie, dlaczego warto spożywać olej z czarnuszki, dlaczego odbija się po oleju z czarnuszki, jak warto spożywać olej z czarnuszki, z czym łączyć, dlaczego osoby w miastach powinny zwrócić uwagę na czarnuszkę, no i osoby z chorobami autoimmunologicznymi. A jeśli bolą Ciebie stawy, to także powinieneś przy tym filmie zostać, także zapraszam Was serdecznie. Z tej strony Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji, witam Was w kolejnym odcinku z serii Inwestuj we własne zdrowie, a dzisiaj porozmawiamy o oleju z czarnuszki. Kiedyś słyszeliśmy taki popularny hadis, leczy wszystko oprócz śmierci, i na to zdanie naprawdę nasze usta układały się do uśmiechu, bo myśleliśmy, że to jest tak naprawdę żart, ale po latach stosowania oleju z czarnuszki, po latach weryfikowania badań naukowych na temat oleju z czarnuszki, naprawdę zaczynamy wierzyć w ten popularny hadis. I już zmierzam dlaczego. Z racji tego, że jesteśmy fizjoterapeutami, na początku zajmijmy się o układzie ruchu. A na początek weźmy sobie stany zwyrodnieniowe stawów kolanowych lub stany zwyrodnieniowe innych stawów, lecz stawów kolanowych dotyczyło badanie, w którym wzięło udział albo ukończyło kolejno pięćdziesiąt dwie osoby, które zażywały olej z czarnuszki i pięćdziesiąt cztery osoby, które dostawały placebo. I co się okazało? Po ośmiotygodniowym badaniu okazało się, że dolegliwości bólowe u osób, które korzystały z oleju z czarnuszki, zmalały o trzydzieści dwa procent w porównaniu do dziewięciu procent grupy placebo. Co to oznacza? Oznacza to, że możemy zredukować albo zniwelować na przykład środki przeciwbólowe, które możemy zażywać, co będzie korzystnie wpływało także na nasz organizm i samo, nasze samopoczucie. Dlatego olej z czarnuszki może stanowić komponent składową terapii lub programu terapeutycznego w toku leczenia chorób zwyrodnieniowych stawów. Jeśli obracamy się wśród chorób narządu ruchu i dołączymy do tego choroby autoimmunologiczne, jakim jest reumatoidalne zapalenie stawów, to także w przypadku reumatoidalnego zapalenia stawów olej z czarnuszki może okazać się niezwykle pomocny, ponieważ było badanie, które zostało przeprowadzone na grupie kobiet i kolejno podzielili kobiety na dwadzieścia trzy osoby i dwadzieścia, czyli dwadzieścia trzy przyjmowały olej z czarnuszki, albo inaczej jeden gram czarnuszki i druga grupa spożywała placebo. Jak się okazało, w tej grupie, która spożywała olej z czarnuszki, czyli czarnuszkę, zmniejszył się obrzęk stawów, a także bolesność i zredukował się stan zapalny, co może wskazywać na potencjalny składnik terapeutyczny lub też wspomagania terapii w przypadku osób, które mają reumatoidalne zapalenie stawów. No i nawiązując tutaj od razu bezpośrednio do efektu przeciwbólowego. Tutaj powołując się na doktora, teraz już profesora Różańskiego, na jego blog, on między innymi cytuje, że olej z czarnuszki działa przeciwbólowo. No i odwołując się do tych badań, które wcześniej tutaj wymieniłem, jak najbardziej możemy tutaj potwierdzić ten fakt, czyli olej z czarnuszki może wspomagać efekt przeciwbólowy, czyli jeśli zmagacie się z jakimiś stanami bólowymi, fantastycznie byłoby wdrożyć w plan terapeutyczny lub leczenia olej z czarnuszki, który będzie dodatkowo wspomagał Was w tym całym procesie, oczywiście po wykluczeniu przeciwwskazań. O przeciwwskazaniach powiem zaraz. Kolejne osoby, które powinny zwrócić uwagę na zażywanie oleju z czarnuszki, to są osoby z cukrzycą typu drugiego. Bo jak się okazało w dwunastotygodniowych badaniach spożywanie oleju z czarnuszki może obniżyć na przykład poziom glikemii na czczo oraz hemoglobiny glikowanej, albo także obniżyć wskaźnik insulinooporności, a także poprawić funkcję komórek beta trzustki. Jest to niezwykle ważne u tych osób z racji tego, że cukrzyca typu drugiego często występuje u osób, które także chorują ze strony narządu ruchu i mają na przykład neuropatie cukrzycowe albo bolesności w stawach. I dlatego warto tutaj kombinować i w synergii działać i leczyć zarówno cukrzycę typu drugiego, czyli wprowadzić cały program ruchowy, dietetyczny, a także suplementy albo żywność funkcjonalną. Do tego fizjoterapia i taka kombinacja daje naprawdę wymierne efekty terapeutyczne. Jeśli mówimy o kombinacji, warto się zwrócić do osób, które mają astmę, ponieważ olej z czarnuszki działa bronchodylatacyjnie, czyli rozszerza nasze oskrzela, dzięki czemu jest nam łatwiej oddychać. I faktycznie na grupie piętnastu osób, na małej grupie piętnastu osób zostało to zweryfikowane i te parametry odnośnie astmy bardzo poprawiły się u tych osób. Wspomniałem wcześniej o kombinacji, bo kombinacja z metodą Butejki, czyli metodą oddychania, metodą Butejki jest specyficzna, plus do tego terapią powięziową może przynieść naprawdę bardzo fajne, wymierne efekty terapeutyczne. Dlatego u osób z astmą warto zwrócić się na olej z czarnuszki, plus do tego metodę Butejki, techniki oddechowe i terapię powięziową, która będzie pracowała nad rozszerzeniem, nad elastycznością funkcji mięśni oddechowych, ale także taśm powięziowych. Zanim przejdę do dalszych właściwości i przeciwwskazań w stosowaniu czarnuszki, odpowiem na pytania, które bardzo często pojawiają się na Instagramie. Dlaczego mi się odbija po oleju z czarnuszki? No i znowu powołam się na tutaj profesora Różańskiego. Tymochinon, czyli główny składnik oleju z czarnuszki, który jest najbardziej wartościowszym tym składnikiem czynnym oleju z czarnuszki, wydziela się razem z żółcią, potem i powietrzem wydychanym. Czyli jeśli wydychamy, on wtedy działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Dlatego czasami może zdarzać się, że po prostu z powietrzem wydychanym odbija nam się tutaj olejem z czarnuszki. Drugie pytanie, które bardzo często się pojawia, jak spożywać ten olej z czarnuszki, bo mi nie smakuje. No ja mówię, to ma nie smakować, to ma funkcjonować. No i olej z czarnuszki funkcjonuje. On ma tutaj gwarancję udowodnioną badaniami naukowymi. W odnośniku, przepraszam, w opisie filmu znajdziecie cały artykuł, gdzie odnoszę się do badań naukowych i które potwierdzają naprawdę terapeutyczne działanie oleju z czarnuszki. Dlatego pierwszą rzeczą musicie zapamiętać, często to, co nie smakuje, to jest naprawdę wybitnym środkiem. Dlatego warto um, przemóc się i pić ten olej z czarnuszki. A jak się wspomóc? Możecie wymieszać go z miodem i spożyć razem z miodem. Możecie dodać do oleju z czarnuszki odrobinę soku z limonki lub też cytryny, bo kwasek cytrynowy lub inaczej kwaśność tych produktów zniweluje smak czarnuszki, lub po prostu dodawać go do sałatek. Najważniejszą po prostu spożyć go w tej ilości, czyli od pięciu do dziesięciu mililitrów. I już Wam powiem, jak spożywać, bo to jest drugie pytanie. Najważniejszą czynnością, którą powinniście zapamiętać i którą powinniście praktykować, to dwa lub trzy razy dziennie spożywać ten olej z czarnuszki. Z racji tego, że okres półtrwania tymochinonu, czyli tego składnika czynnego, aktywnego czarnuszki, wynosi około sześć i pół do ośmiu godzin, czyli co osiem godzin powinniśmy spożywać ten olej z czarnuszki po łyżeczce albo po pół łyżeczki, jeśli trzy razy dziennie, czyli po łyżeczce małej dwa razy dziennie, czyli rano i wieczorem, albo po pół łyżeczki albo trzy czwarte łyżeczki co osiem godzin i tutaj już ten interwał sami możecie dobrać. Wtedy jest jak najbardziej optymalne stosowanie oleju z czarnuszki. Wracamy do prozdrowotnych właściwości czarnuszki. Jeśli jesteś kobietą, która jest już po okresie menopauzalnym i musi zwrócić uwagę na osteoporozę albo jak zapobiegać osteoporozie, no to fantastyczne wyniki badań się ukazały, które potwierdzają skuteczność działania oleju z czarnuszki wraz z kurkuminą. I wtedy faktycznie nie dochodzi do takiej degradacji tutaj osteoblastów, które budują kość. Jeśli na przykład myślisz, jak zapobiegać na przykład chorobom neurodegeneracyjnym, takim jak demencja, Alzheimer, Parkinson, no to tutaj bardzo Ciebie zaciekawię. Z racji tego, że znowu olej z czarnuszki wykazał <laughs> pozytywne działanie. No ja się uśmiecham, bo jak się nie śmiać z tej frazy, leczy wszystko oprócz śmierci i tu się potwierdza także. I tutaj badacze znowu na początku testowali to na szczurach, gdzie udowodnili, że olej z czarnuszki zapobiega utracie komórek piramidalnych hipokampa i później przenieśli ten eksperyment na ludzi i faktycznie dwudziestu ochotników zebrano, wykazano wielkie testy, zrobiono wielkie testy takie pod względem działalności umysłowej, jak łączą fakty, jak, jak szybko potrafią odpowiadać na pytania. No i po, jakim, po, po czasie stosowania czarnuszki zrobili te same testy. No i okazało się, że te testy wypadły dużo lepiej niż na początku, czyli jak najbardziej olej z czarnuszki będzie wspomagał Was w zapobieganiu, a także prewencji chorób neurodegeneracyjnych. A teraz mam naprawdę prawdziwy hit dla osób, które mieszkają w dużych miastach, gdzie jest duży ruch uliczny. Co prawda nie było to badanie na ludziach, lecz na myszach, których poddano działaniu spalin. Jedne myszy poddano działaniu spalin, czyli wdychały te spaliny diesla, drugie dostały sól fizjologiczną. I co się okazało? Te myszy, które wdychały spaliny, wystąpiło znaczne pogorszenie parametrów płuc, zapalenie płuc, wzrosło stężenie interleukiny szóstej, plus do tego wystąpiła leukocytoza. No i co zrobili badacze? Badacze podali tym myszom tutaj tymochinon, czyli składnik czynny, aktywny oleju z czarnuszki lub też czarnuszki. No i okazało się, że te wszystkie funkcje zostały znacząco złagodzone. Te wszystkie dysfunkcje, przepraszam, zostały znacząco złagodzone. To jest po prostu jak dla mnie tutaj hit z racji tego, że może pełnić funkcje ochronne na nasz układ krwionośny i układ oddechowy, dzięki czemu także może działać prewencyjnie i zapobiegać różnym chorobom, między innymi chorobom metabolicznym. A kto powinien uważać na olej z czarnuszki? No bo jeśli coś działa na tak wiele parametrów, no to musi ktoś zwrócić uwagę, jeśli na przykład będzie spożywał ten olej z czarnuszki. Tu szczególną uwagę powinny zwrócić osoby, które mają hipotensję, czyli obniżone ciśnienie krwi, z racji tego, że olej z czarnuszki, tak jak wcześniej mogliście doświadczyć, będzie delikatnie albo bardzo znacząco wpływał na układ sercowo-naczyniowy, czyli będzie obniżał ciśnienie krwi. Czyli jeśli zmagasz się z niskim ciśnieniem krwi, no to wtedy należy się skonsultować z lekarzem albo w ogóle zrezygnować z przyjmowania oleju z czarnuszki. Także osoby, które mają zaburzenia krzepnięcia krwi, powinny zwrócić uwagę, osoby, które przyjmują medykamenty, które wpływają znacząco na poprawę stanu zdrowia, powinny skonsultować także z lekarzem przyjmowanie oleju z czarnuszki. Kobiety w ciąży w szczególności powinny także zwrócić uwagę, bo tutaj jest także bezwzględne przeciwwskazanie, a także u dzieci do lat trzech nie podawałbym oleju z czarnuszki, lecz tutaj już em, em, działania są różne i słyszałem o różnych działaniach, lecz trzymajmy się tutaj wytycznych. Jako że przypada pora akurat dnia, który powinienem wziąć olej i akurat nagrywamy, to wypiję przy Was ten olej z czarnuszki, żebyście zobaczyli, jak wchodzi solo, czyli bez udziału niczego. Jeśli chcecie zobaczyć, jaki my olej spożywamy, no to my zamieścimy link także w opisie filmu. Pamiętajcie, że najważniejsze w przypadku oleju to jest stwierdzona zawartość na obecność tymochinonu. Ile tego tymochinonu znajduje się w danym oleju lub w danym produkcie. To jest najważniejsza rzecz, jaką powinniście zwrócić uwagę w produktach. My tutaj zwracamy na to uwagę, dlatego wybraliśmy ten konkretny olej, także na zdrowie. U mnie akurat pięć mililitrów, ja stosuję dwa razy dziennie, także moi drodzy, Wy też przekonajcie się do oleju z czarnuszki. I ja z reguły zalecam stosowanie interwałowe, czyli cztery do pięciu miesięcy góra. Zrobić przerwę. W trakcie przerwy możecie zamiennie stosować inny olej, inną mieszankę olejową, bo warto po prostu to stosować jako żywność funkcjonalną, która ma Was wspomagać i która ma Was mobilizować, a raczej Wasz organizm wspierać w takim działaniu. Także moi drodzy, olej z czarnuszki leczy wszystko oprócz śmierci. Pamiętajcie, to nie ma smakować, to ma funkcjonować. To najważniejsze aspekty, które powinniście zapamiętać. No i na sam koniec dodam, jeśli chcecie skorzystać z naszego miejsca regeneracji, które stworzyliśmy, link znajdziecie w odnośniku, a ja się żegnam z Wami. Dziękuję serdecznie. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. To był odcinek serii Inwestuj we własne zdrowie. Jeśli Wam się podobał, kciuk w górę, komentarz i udostępnijcie to materiał znajomemu. Do następnego, hej!